No, witam, witam. Gramy w grę Mist Survival. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. W sumie to gra ktoś mi ze znajomych polecił, żebym ją sprawdził. Tak sobie pomyślałem, a nóż widelec. Co tu mamy? Zagrajmy. Przyznam się od razu, że trochę w nią pograłem, żeby sprawdzić, z czym to się je, na jakich ustawieniach i tak dalej. No i dobra, zaczynajmy. Ja jestem Artur i witam Was na kanale. <clears throat> Tak, co my tu mamy? Generalnie w grze chodzi o to, że była jakaś apokalipsa. Tam na początku macie wytłumaczone częściowo. Chcecie, to sobie możecie przeczytać. I zaczynamy w takim śmiesznym domku, ale zaraz przejdziemy do innego, bo ten nam się nie podoba. Tu mamy jakąś mapkę. Tu mamy jeszcze work in progress, czy tu nic nie ma, tu nic nie ma i tu nic nie ma. Więc raczej skupimy się na tej części. Aktualnie jesteśmy gdzieś mniej więcej chyba tu. Chociaż może nie. No, nie mamy ołówków. Myślę, że gdzieś tu jesteśmy. Zaraz wejdźmy na górę. Zobaczmy. I są tutaj takie potworki. Jakby można by tak nazwać, potworki. A no właśnie, jesteśmy tu, w tym miejscu dokładnie. O tu. Więc tu zaczynaliśmy i jesteśmy teraz tu. Tak, tu wiem, że nic nie mam, bo tak jak mówię, no rozpocząłem i o, maczeta. Nie ma w sensie potworków. Chwilkę pograłem. O, co ciekawe, wcześniej tego nie było. Haha. A to fajnie, fajnie. To nam się przyda, bo będziemy musieli samochód nowy zrobić. To już też gdzieś mniej więcej wiem, gdzie jest. Co tu jeszcze jest? To nic z tego się nie da zabrać. Tu nic się nie da. Na pewno będziemy się kierować tam, gdzie jest ten kościółek. Tam trzeba pójść też, zobaczyć, co tam jest. Tu może być nasza baza pierwsza, taka poważna. Ale ja myślę, że zbudujemy sobie pierwszą bazę tam za kościółkiem. Będziemy mieli bliżej do miasta.
Aha. Bo tam jest też możliwość w takiej stodole postawienia sobie bazy. Oczywiście to jest gra na jednego gracza, są normalnie save'y. Są też quick save'y, także jakby ktoś chciał jakiegoś lżejszego survivala, to jak najbardziej. Tu nic nie ma. O, tu coś jest. A, upgrade. A, upgrade jeszcze raz. Enter. Sprawdźmy. Ok. No i tak, czas leci. Tu mamy godzinę po lewej stronie 7:47. Co jakiś czas pojawia się mgła. Wtedy wychodzą te ala zombie. O, opona też się nam przyda. Ile mamy? Już prawie jesteśmy. A ciężar, gdzie jest ciężar? Na dole. Dobra. A, maczetę. Maczetę sobie stawimy pod jedynkę. Dobra, czy my potrzebujemy jeść? Na razie nie. Tu mamy miejsce do gotowania. Wchodzimy sobie na drabinkę. O, amunicja. O, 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 pistolecik, proszę bardzo. Sprawdźmy. Tylko dwa amunicje. Dobrze, nie będziemy na razie go używać. Dobrze, broń się przyda zawsze, jak najbardziej. O, a co to jest? A, nóż. A, no takich noży to jest też jakby składnik. To już też zdążyłem zobaczyć, bo tam przy farmie ten nóż był. Wcześniej znalazłem. Na przykład do robienia o włóczni, tak? Więc tu jest ten nóż, który jest potrzebny i hard sticka będziemy potrzebować. No dobrze. <clears throat> O, a propos, mamy hard sticka, to możemy sobie zrobić od razu włócznie, cyk. 20 minut. I tu jest czas, więc będzie 8:20, jak on się skończy robić, tu od razu. Tak jest. I mamy włócznię. Dobra. Tylko że tak, dobra, może zjedzmy.
No, ja też się napiję. Okej, włócznia jest. Przełóżmy młotek, siekierkę tu. I bierzemy włócznię, zobaczmy. A nie, to jest siekiera. I tu włócznia, cyk. Można rzucać. Mamy siekierkę, można rąbać drzewo. Można rąbać i tu o, wypadło coś. Co to? A, liście. Mamy staminę po lewej. Po prawej widać, że jest nam za ciepło. Chyba za ciepło. O, ile można rąbać drewna. O, poszło. Tree bark. Okay. Co to jest tree bark? To nam jest niepotrzebne. Drop. To kora. No dobrze, wejdźmy sobie na górę. Warto wchodzić na... To już też gdzieś tam poczytałem. Ojej, ojej, ojej. O. O, jest plecak. Plus 2 do plecaka. Warto wchodzić na takie wyższe rzeczy, wieże i tak dalej, żeby sobie zobaczyć. O, tam coś jest. Co to tam jest? Gdzieś daleko. My jesteśmy gdzieś tu. No. Żeby po prostu poobserwować, co gdzie jest tak naprawdę, nie? Dobra. Zejdźmy stąd. Jagódki. Cyk. Tu nic nie ma. Tu pusto. Pusto. Okej, miałem telefon, ale już wracamy do gry. Dobra, wychodzimy stąd. Cyk. Warto przeszukać tutaj. W ogóle tu jest możliwość założenia bazy. Ale na razie chyba nie chcemy. Na razie sobie wejdźmy na górę. Tu jest... O.
Chociaż nie, zrobimy tak. Założymy sobie bazę tu najpierw. I tu sobie powrzucamy wszystko. Co to jest? To nam jest niepotrzebne na ten moment. To też nie, to i to zrzucamy tu. To zostawimy. To zrzucamy, to zrzucamy, to zrzucamy. To, to i to zostaje. I to zrzucamy. Ok. Animal dung. <laughs> Zamykamy drzwi. Zejdźmy sobie na dół. I tu sobie tak, założymy sobie bazę tu na razie. Przeszukajmy, co tu jest. Kamyczki. Złom się przyda. Tam byliśmy. To nie wiem, co to. Znowu nóż. Coś tu jeszcze jest. O. Drewno na razie nie potrzebujemy. Chyba. Tu mamy coś takiego. Szmatki, szmatki. Jakaś hodowla roślin. To podnieśmy. Wrzucimy wszystko sobie do tej śmiesznej skrzynki u góry. Jeszcze obejdźmy dookoła. Może tu coś znajdziemy. Tu nic nie ma. O, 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 dobrze, elegancko. Coś tu leżało. Patyki. O, weźmy te hot sticky. Pióra też nam się na pewno przydadzą. Z tego co pamiętam, to pióra są potrzebne do... O, w ogóle tak wyglądamy. <laughs> Pióra są potrzebne, żeby zrobić... A właśnie, i nóż. Śpiwór. O właśnie, to się tak nazywa. Śpiwór. No. O, jeszcze jedno? Nie zauważyłem. Dobra, cyk. Trzeba zamykać, żeby nikt nas nie wszedł. Papier. I jeszcze jeden papier.
O, można się wspiąć nawet, no proszę. Ale nie potrzebujemy. Co to? Okej. Okej. Zamykamy. Wejdźmy sobie na górę. <clears throat> Teraz tak, schowajmy co tak. To i to chowamy, to chowamy, to, to. Tu są, a jeszcze jedna, to i to też można schować, to też można schować. I tutaj też jest, a tu są, a ta na dole już nie. Dobrze, zróbmy sobie w takim razie jeszcze dwie włócznie. Ha! Czy one się nie stakują? Oj, niedobrze, niedobrze, niedobrze. Ale w sumie. Co my tu mamy? Cyk, cyk. O, puszka z jedzeniem. Czy my potrzebujemy jedzenia? Nie, potrzebujemy piciu. To nie. Dobra, ile mamy? Zajęte. No dobrze. O, i tu było jeszcze. Odłóżmy w takim razie. Cyk, cyk. To też. O, łom. Łom. Łom się też przydaje. Na przykład do otwierania zamkniętych drzwi. Nie wszystkich, ale niektóre można, z tego co wiem, otwierać. Ale na razie tutaj dajmy siekierę. Trzeba zapamiętać, że tam była. Zapiszmy sobie. Cyk. Jakiś wiatr. Kamień. Tu narzędzia jakieś. Puszka. Kolejne rzeczy. O, fish upgrade. Dobra, na razie tego nie bierzemy, bo to jest nam niepotrzebne. Co się dzieje? Czemu tak ciemno się zrobiło? O, mgła idzie, ojoj. O, jeszcze tu, dobra, mamy jeszcze chwilę. Ale jednak chyba myślę, że czas. O, wiaderko. Na pewno się przyda. Dobra, aha.
Czas wrócić do góry. O, znając życie, to za chwilkę tutaj przyjdą te złole. No i z tego, co kojarzę, to nie mogą wchodzić po drabinach, więc w teorii... O, piórko, super. W teorii jesteśmy bezpieczni u góry. Bylebyśmy nie spadli. Okay. O, piórka i to się stokuje, więc spoko. Zrobię sobie jeszcze jedną włócznię. Już słychać muzyczkę. O, jest pierwszy tam. Okej. Tam jest kolejny. Zapiszmy. O, następny. Oj, oj, idzie ich trochę. Ciekawe, czy będą tu przychodzić. Generalnie można by się w sumie położyć i tą mgłę przespać, nie? Ale może uda nam się któregoś trafić. Tylko oni są bardzo szybcy. Pytanie, czy będziemy chcieli z nimi walczyć. Oho. Oho. Uuu, nie trafiłem. O kurde. O kurde.
Nie, chyba nie jesteśmy tak odważni. Chociaż zobaczmy sobie. Ups. Trafił nas ham. Oho. O kurde! To nie tak miało być. Kurczę, mamy rany. Aj, niedobrze. Dobra, trzeba wejść na górę i chyba bandaży poszukać. Nie tak to miało być. Jest źle, jest źle. Dobra, czy ja mam bandaż? Mam. Sprawdźmy teraz status. Oho. Dobra, bandażujemy się. Uff, jeden bandaż, dobrze. Nie jest źle. Oż ty. A już się wykrwawiałem. O kurde. O mamy. Dobra, zjedzmy to. Może się... <laughs> Pierwszy odcinek, a tu już szaleństwo. Bez kitu. Muszę się napić czegoś. Aha, no dobra. Ciekawe, czy to ziemniak. Cooking ingredients. A co to jest? Military. O! A skąd ja to mam? Crafting materials. Interesujące bardzo. Pokaż. Drop. A, to pewnie z nich wypadło. No proszę, to dobre, to ciekawe. Dobra, spróbujmy się może w takim razie przespać. Zerknijmy jeszcze.
Są tam, chodzą. Pewnie gdzieś chodzą. Dobra, no to spróbujemy się tu zdrzemnąć. Cyk, na godzinkę. Da radę? Da radę. Uff, przetrwaliśmy. O, patrzcie, oni się palą. O, tu jeszcze jeden, no proszę. I też ma lód. Czyli czasem nie zdążą wrócić do kryjówki. To jest dosyć ciekawa sprawa. Fajnie, fajnie. Co się stanie, jak wejdę na niego? Nic mi się nie stanie, dobrze. Tak, tak. Dobra. Zróbmy tak. Wejdźmy sobie na górę. Odłóżmy to, co jest niepotrzebne i skoczmy do miasta. Weźmy tak, odłóżmy to. Tu odłóżmy to, to i to. Dobra. Reszta, a jak nam... No dobrze, dobrze. I skoczymy sobie do miasta. To jest woda. Tu można łowić ryby. Żeby łowić ryby, to trzeba mieć wędkę. Teraz zjedliśmy jagódki. Ciekawe, czy można pływać. Można. Okej. Czy jest tu coś ciekawego? Nie ma żadnych ukrytych skrzynek? Nie. A, i pokazuję mi teraz, że jestem mokry. No proszę.
O. Zombiaczki w środku. O, lo, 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 lo. Karabinek. Ło. Ło, pierwszy strzał. Od razu mówię, nie byłem jeszcze w mieście, więc to <laughs> jest totalny strzał. Hello. Zapraszam na zewnątrz. Czy oni wyjdą za mną? I co? Serio? Zginąłem. O. Co, straciłem to? A, ale nie wszystko. No dobra. Wounded healing. Znowu? Dobra, a czy ja mogę robić bandaże? Aha, alkohol. Super. No dobra, to wracamy do... O losie. <laughs> A ja sobie myślałem, że on jak albo nie wyjdzie po prostu, albo jak wyjdzie, to go od razu słońce spali. A to widać jednak nie. Chyba żebym rzucił i uciekł. Tylko że oni są bardzo szybcy z tego, co słyszałem. Dobrze, wrócimy jeszcze raz. Spróbujemy odzyskać nasz materiał i zobaczymy, co tam się będzie działo. Stoją w drzwiach. Czy nie stoją? Stoją, stoją. A czy on tu wyjdzie? O, nasz No nie wierzę. No dobra, ale to chyba nie wszystko. Maczety nie ma. Ajajaj, ajaj. Jak ja mam z nim walczyć? O, jest koło. Dobra, koło weźmiemy. O, i to też weźmiemy. Dobra, a teraz idziemy szukać tego czerwonego auta. Wiem, że ono jest gdzieś w tym mieście. A, jednak.
No, zapraszam, zapraszam. Znowu zginąłem. No nie, nie wierzę. To jest absurd. Tyle razy go trafiłem, a on... No dobra. Wygląda na to, że nas wywaliło do menu. Nie wiem, będę musiał to sprawdzić. Na razie, na dzisiaj skończymy ten odcinek. Znaczy na dzisiaj, no ten odcinek będzie... Posprawdzam i spróbujemy później odpalić. Może od save'a? Nie wiem. Dziękuję za oglądanie. Dajcie łapkę w dół, w górę. Napiszcie, co tam wam nie pasuje, co było źle, co było dobrze. Generalnie kupiłem nowy mikrofon, więc też dajcie znać, jak słychać. Tyle. Dzięki za wspólne granie. Do usłyszenia. Cześć. Nara.